Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów w Żywieckim Parku Krajobrazowym. Dziś znajdujemy się na Hali Rycerzowej, która uważana bywa i nie bezpodstawnie za jedną z najpiękniejszych hal w Beskidzie Żywieckim, a nawet i w całych Beskidach. O Hali Rycerzowej, o jej wartościach przyrodniczych, kulturowych, krajobrazowych, o pasterstwie, jaki ma związek z tą halą, był jeden z wcześniejszych filmików, do którego obejrzenia zachęcam i tego tematu dziś już nie będę poruszał. Hala jest bardzo rozległa, bardzo rozłożysta, posiada wspaniałe walory widokowe, krajobrazowe. Możemy stąd podziwiać otaczające Beskidy, łańcuch Tatr, piękne ujęcia na Małą Fatrę. Tak więc każdy turysta, który tu przybędzie, z pewnością miło spędzi czas we wspaniałym otoczeniu Żywieckiego Parku Krajobrazowego i wśród widoków, do których teraz obejrzenia zapraszam.
A więc jak dotrzeć na Halę Rycerzową? No jest to stosunkowo łatwa sprawa. Wystarczy z miejscowości Soblówka wybrać się szlakiem żółtym lub czarnym, który prowadzi w niecałe 2 godzinki spacerowym tempem bezpośrednio tu na halę oraz do schroniska, które się tutaj znajduje, do niewielkiej bacówki PTTK, która powstała według projektu Edwarda Moskały jako sieć tego typu właśnie niewielkich schronisk dla turystów indywidualnych. Można się też pokusić o dłuższe wycieczki, na przykład z Rycerki czy też z Ujsół, ale obojętnie którędy pójdziemy, jeżeli dotrzemy tu na halę, na pewno zachwycą nas wspaniałe widoki oraz niepowtarzalny nastrój, jaki panuje tutaj. Zapraszam więc na szlaki Żywieckiego Parku Krajobrazowego, aby podziwiać wspaniałe widoki, piękną przyrodę tej części gór.